Wybieramy się znowu na rowerki, a tym razem jedziemy do Ojcowa, do Pieskowej Skały. Tam będziemy jeździć. Zrobimy tam jakieś między 40 a 45 kilometrów może. Cała ekipa, żoneczka, Mikołaj, no i najważniejszy jŏ. Piękna jesień. Dojechaliśmy na miejsce. Przygotowujemy się do wyprawy. Piękna maczuga. Jak ci się maczuga podoba?
Taka maczuga.
Pięknie. Jedziemy za nimi wszyscy. Super. Przepiękne widoki. Idziemy do jaskini. Nie wiem, jaka to jest jaskinia, ale idziemy. Piękne serpentynki.
Chodź, mój smerfie. Czas na lunch. Będziemy posiłeczek jeść. I jedziemy dalej. Jesteśmy w takiej dolinie. Nie wiem, jak ta dolina się nazywa, ale jakaś dolina z dużymi skałami tam, o, u góry. Robione. Kiełbaska zjedzona.
Taki Normalnie. Taki.
Tanio było, jak zawsze. Przejechaliśmy 26 kilometrów. Zostało nam jakieś może z 12 jeszcze do celu. Ale jest fajnie. Jedziemy dalej. Pięknie tu. Wodospad miłości. Wycieczka powoli dobiega końca. Zostało nam jakiś kilometr do celu. Znowu jesteśmy przy maczudze Herkulesa. O, a w oddali widać zamek. I do następnego. Ale tak, nie?